Halo, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie w, dokładnie, dogrywce. A dzisiejszym tematem dogrywki są rodzice młodych piłkarzy. A dokładnie chodzi o wszelakie afery alkoholowe i to, co się ostatnimi działo w, w kadrach U siedemnaście i, i tym podobne. Eee, Pat, y, Hubson, możesz zacząć.
Kurczę, temat jest bardzo złożony, ale dobra, zacznę od początku. Przede wszystkim myślę, że cały problem polega na tym, że są skauci. Są skauci w tych topowych szkółkach, takich jak Lech, Legia, Zagłębie i tak dalej, którzy generalnie mieszają w głowach zawodnikom i, i samym rodzicom, którzy po prostu no, no widzą to, a niekoniecznie widzą, niekoniecznie widzą potencjał yy, rzeczywisty, który ma, ma ten ich syn. Yy, no bo niestety, umówmy się, nie każdy z tych zawodników zostanie piłkarzem, który jest w szkółce. Niestety taka jest brutalna prawda. No a od razu ci, ci zawodnicy idą do tych szkółek i jakby mają takie zamydlone oczy. Oczywiście oni gonią swoje marzenia. Ktoś z nich tak czy siak zostanie piłkarzem, może w lepszej czy gorszej lidze, ale uważam, że no jednak za szybko to wszystko się dzieje, te wysokie kontrakty przychodzą za szybko. Taki młody piłkarz, często nawet młodszy ode mnie, jakiś gościu w szkółce jakiejś, jakiegoś tam klubu ekstraklasy zarabia bardzo dobrze. No okej, może tyle zarabiać, ale niestety potem wychodzą takie afery alkoholowe już nie pierwszy raz w, w młodzieżowej kadrze, więc no.
No tak, no to jest, to jest absolutnie no coś niedopuszczalnego.
Bo wiesz, cały, cały problem polega na tym, że też dopuszcza się do tego tych zawodników. Tam oczywiście wiadomo, było gadane, że była inspekcja dwa razy przeprowadzana i za tym drugim razem już tych zawodników nie było w pokojach.
No tak, to wiadomo, no ale no.
Tylko właśnie problem, problem polega na tym, że moim zdaniem no, powinno się bardziej pilnować yy, tych chłopaków, no oni są jeszcze niepełnoletni, yy, więc no niestety, no powiem ci szczerze, generalnie całe to środowisko jest bardzo toksyczne i jest to duży problem, bo teraz przejdę do drugiej rzeczy, a mianowicie takiej, że mm, też często w tych, w tych szkółkach rolę grają znajomości. Widzę, że się uśmiechacie, nie wiem czemu, e, ale chyba jeszcze domyślam dlaczego. E, no, także bardzo złożony jest ten, <laughs> bardzo złożony jest ten problem i generalnie myślę, że to się aż tak prędko nie zmieni.
No tak, no to jest, to jest ten, ten problem, który gdzieś tam ostatnimi czasy wy, wyleciał znowu na, na światło dzienne. Eee, Pytanie, czy, czy rodzice, którzy gdzieś tam, tak jak mówisz, kontrolują te, te początki przygody z futbolem, bo to karierami nawet nie można, nie można nazwać, e, czy to jest w ogóle sensowne, żeby to... Bo wiemy, że są przypadki rodziców, którzy okej, są normalni, tak, e, i starają się na spokojnie prowadzić e, swoje tam gdzieś pociechy e, przez tą, przez te szczeble futbolu. No a są rodzice, którzy, tak jak ostatnio, no, jednego z piłkarzy, którzy byli e, zaangażowani w aferę alkoholową, e, gdzieś tam e, chcą dać pozew P Z P N-owi za to, że jak ich potraktowali ich, ich syna, e, ich dziecko, e, więc no to jest ciężki bardzo temat pod względem niektórych osób. Mati, a ty co uważasz w ogóle o tym wszystkim?
Znaczy, ja uważam, że mm, po części tak. Y, agenci piłkarscy bardzo psują tych młodych chłopaków, bo od samego początku y, im narzucają, że mogą wielką karierę zrobić, dając im w ogóle, że już trzeba wyjechać za granicę, że tu się nie przebijesz, y, czy to w Polsce, czy to w innych krajach, że już wielkie kluby siebie chcą. I to, i to im tylko zależy na tym, żeby prowizję zgarnąć z transferu, bo tylko o to mi chodzi. A tym, tym młodym chłopakom tak wlewają, takie głupoty. Oni to wierzą potem. Wyjeżdżają bardzo w młodym wieku, szybko i giną na zachodzie, bo nie są przygotowani w ogóle do tego. Natomiast y, sprawa jest druga też rodziców, że niektórzy wtrącają się y, dzieciom w karierę, decydują za nich, y, czasami własne ambicje przelewają na te dzieciaki, zamiast spokojnie dać im się skupić na tym, żeby doskonalili się w swoim y, szlifie technicznym, czy to fizycznym, czy to w ogóle piłkarskim. I no, w, uważam, że wielu właśnie młodych piłkarzy przez agentów y, i przez rodziców y, ginie po prostu w futbolu. Po prostu ginie, nie, nawet nie futbol, nawet nie przechodzą do wielkiego grania, tylko po prostu siedzą potem w trzeciej, czwartej lidze polskiej, czy to, nie wiem, w jakichś zagranicznych ligach, trzecia, druga, trzecia, islandzka, norweska, to bo oni się nie przebijają po prostu, no bo w młodym wieku ktoś im coś obiecał, oni się podpalili i potem no, no nie wypaliło to w nic. Zamiast da się chłopa, chłopakom spokojnie rozwijać, żeby etap po etapie przeszli ze spokojem, a nie od razu, że oj, ty już rządzisz do tego, w zespole do lat tam szesnastu, tym, no to już od razu pierwszy skład, w ogóle już te, tu idzie do trenera, do zarządu, że ty musisz w pierwszym składzie grać, albo nie, jak nie ty będziesz grał, to ty odchodzisz z tego klubu, bo na tym to polega.
A jeśli natomiast jeśli chodzi o samą aferę, tą co, co była na mm, zgrupowaniu, no to nie pierwsza afera na zgrupowaniu reprezentacji do lat siedemnastu. Yy, z drugiej strony to są jeszcze dzieci, to są, to jest, to są nastolatkowe, to jest okres takiego buntu. I no i zauważmy na przykład, że w, w starszych kadrach U dziewiętnaście, U dwadzieścia jeden takie rzeczy się aż nie dzieją, albo się dzieją i są dobrze zamiatane pod dywan. Bo jeżeli to miało miejsce, to ja na przykład uważam, że nie powinno to wypłynąć na, dzień, na światło dzienne, tylko powinien y, trener ich wziąć do pokoju sam na sam z tym tą czwórką i im powiedział, że daje im szansę, to nie wypływa na światło dzienne, ale mają u niego zapierdalać. Po prostu y, mają u niego grać, mają u niego grać za y, trzech, czterech, ale mają pokazać, że no zrobili błąd, ale on w nich wierzy. Natomiast to, co ja słyszę, co się działo, że w ogóle yy, w ogóle yy, sytuacja, że yy, ci piłkarze opuścili hotel, oni mają siedemnaście lat. Na dobrą sprawę oni są pod opieką osoby dorosłej i no jak tu im by się coś stało, no to trener, czy jeden, drugi, trzeci odpowiadają za nich, no bo oni jednak nie mają prawa opuścić hotelu bez jakiegoś tam nadzoru. Jednak jakieś prawo u nas stanowi, że to jest było w Indonezji, ale no podlegają pod, pod prawo, prawu polskiemu, no jakby coś się stało. Więc no, no trochę tu zawinili, że jednak no, ktoś tam nie dopilnował, że oni opuścili. No to natomiast jeszcze bardziej było szokiem to, że oni polecieli sami, okej, z powrotem do Polski, ale bez bagaży. Jak ja się dowiaduję, że jeden z piłkarzy leciał ubrany w kąpielówkach, bo jego rzeczy były w bagaży, reprezentacji bagaże reprezentacji, a oni mu nie pozwolili tylko bagażu wziąć i on z Indonezji leciał w kąpielówkach do Polski, no to to jest śmiech na sali. No takie coś nie powinno mieć miejsca.
No tak, no <laughs> absolutnie, no bo to jest, wiesz. Eee, Patrol, a ty co uważasz ogólnie o tej całej sytuacji i tym wszystkim?
No, wiesz co, to są, tak jak powiedział Matitek, młodzi. Oni, no to, to jest taki okres przed osiemnastym rokiem życia, oni się ciekawią różnych rzeczy. No, zaczynają się eksperymenty właśnie z jakimś właśnie alkoholem czy coś, co dopiero można po osiemnastym roku życia. I okej, to są młodzi, więc to ma jakiekolwiek wytłumaczenie, ale pytanie jest, czy jeśli oni grają w polskiej reprezentacji do jakiegoś tam roku, na przykład U siedemnaście, to Czy oni, wiedząc, że są, w, że reprezentują Polskę, czy to jest dobre pić alkohol? No nie. I pytanie, czy to jest po prostu ciekawość, czy po prostu oni jeszcze nie dorośli do tego mentalnie i psychicznie, y, żeby po prostu grać, reprezentować nas. No bo grasz w reprezentacji, przedstawiasz jak, no Polskę, tak? Reprezentujesz ją. I uciekasz się do alkoholu między meczem i no masz tą świadomość, że reprezentujesz tą Polskę i idziesz sobie łyknąć. No to, no to wygląda tak, jakby oni po prostu psychicznie jeszcze nie byli gotowi na to, żeby może reprezentować. No, no bo jak to inaczej wytłumaczyć?
Nie wiem, no,
No,
No dobra, a a teraz ci powiem na przykład, Patryk.
znaczy to jest, wiesz...
Sytuacja jest, ale dorosłej reprezentacji, tak samo. Bo sytuacja miała dorosłej reprezentacji miejsce. Że piłkarze to też wyszli i piłkarze grali w meczu na kacu i to piłkarze byli, to były gwiazdy tej reprezentacji za tych, za tych czasów, za czasów Nawałki i wygrali trzy zero.
no tak, no
I to nie i, i wiesz co, i to nie wypłynęło na światło dzienne, bo Nawałka ich wziął i powiedział właśnie to, co ja powiedziałem.
widocznie mamy to we krwi.
Wziął ich do, wziął ich do, do pokoju, kazał im grać właśnie za trzech i na światło dzienne to nie wypłynęło. Dopiero po latach tak wypływa na światło dzienne, że takie miejsce miały reprezentacji. A wtedy, to jak się nie mylę, to było dzień przed meczem z Rumunią, co Polska wygrała trzy zero. Nikt by wtedy nie powiedział, że Polacy, że większość tych Polaków była na kacu, bo nie wcześniej wyszli.
No i teraz co? Znowu powiedzieć, że to jest psychicznie niedociągnięte, czy się sam zastanawiam, bo, bo, bo nie każdy, nie każdy, no nikt nie jest taki sam i czy po prostu to nie jest jakby przygotowanie psychiczne aż takie, czy może jakieś problemy?
Nie, bo
Czy szukam jakby jednego wspólnego czynnika, które kusi młodych, jak i starych, w sensie starszych, no, starych to nie.
znaczy, trzeba, trzeba patrz, trzeba też spojrzeć na pryzmat taki, że to oni mają siedemnaście lat, ale na przykład nie grają reprezentacji, nie grają w piłkę, tylko mają siedemnaście lat. Sam wiesz, jak to jest. No, no też idziesz, próbujesz, czy to alkoholu mocnego, czy słabszego. Ja nie chcę tu ich bronić, że oni wypili i o Jezu, bo mieli do tego prawo, bo nie mieli prawa do tego. Natomiast, no, wydaje mi się, że taka jest młodzieńcza fantazja, no, że Zamiast czuć może ten zaszczyt, że są, reprezentują kraj, no to że to a jedziemy, bo, bo jesteśmy najlepsi, bo w ogóle nam się wydaje, że jesteśmy wow i no.
A może chcieli reprezentować Polskę w stu procentach, dlatego coś wypili.
I
<chuckles> Znaczy się tak humorystycznie podchodzę.
słuchaj, ale my chodzi, nam, nam chodzi o zawody w piłce nożnej, o inne zawody to sobie to, to nas nie interesuje.
<laughs>
Oni reprezentowali jeszcze Polskę i z kim walczyli, z jaką nacją.
Może po prostu chcieli pokazać Polskę w polskości, po prostu sto procent narodowości polskiej.
Słuchaj, prawda była taka, nie, ja ci powiem, prawda była taka, że po prostu y, ci piłkarze opijali zgodę kibicowską, no bo to akurat były piłkarze Lecha, Ł K S-u i Cracovii, no po prostu oni zgodę opijali.
Pokazali, co potrafią, nie tylko w piłce nożnej. I wszystko w temacie. No i teraz to jeszcze wszystko rozwiązało, no i połączyłem kropki.
No wszystko jest powiązane, oni po prostu świętowali razem, że to wiesz, no te kluby i kibice się dogadują.
Mm, ciesz dobrze, po prostu ta sytuacja, no musiała się zdarzyć. To nie było to było nieuniknione. To
To było nieuniknione.
to musiało być, okej. No to
Ale ja też muszę wam powiedzieć, że no okej, dobra, śmiechy śmiechami, ale zobacz, jak to się odbiło na drużynie, e, na tych samych mistrzostwach świata. Tam nawet punktu nie zdobyliśmy.
No dlatego mówię, dlatego sobie, jeżeli...
Tam nawet nie zdobyliśmy punktu, my zagraliśmy tragicznie tam jako reprezentacja U siedemnaście. Naprawdę, to jest okej, może i nie do-, dojechaliśmy umiejętnościami, ale umówmy się, to musiało zadziałać na kadrę mentalnie, że kurczę, no jednak osłabiają, y, osłabia ich czwórka zawodników, nie?
No i dlatego, no dlatego moje pytanie jest takie. Czy my ich wywalamy, czy my to robimy tak, że nikt się nie dowiaduje o tym, zostaje to między trenerem a tymi czworoma zawodnikami, ci zawodnicy zostają na kadrze.
No nie, no druga opcja, ja biorę drugą opcję, cały czas. Druga opcja.
Bo jeżeli my wywalamy tych czterech zawodników, czworo zawodników, którzy są czołowi, bo oni tam, no nie powiemy, ci zawodnicy wchodzili do tej, wchodzili do tej reprezentacji, nawet tam dwóch było w podstawowym składzie, to mamy czwórkę za piłkarzy mniej, yy, nie dowołujemy żadnego piłkarza, mamy na ławce chyba pięciu piłkarzy albo czterech, z tego dwóch bramkarzy, no to to się nie może dobrze skończyć.
Be-, bez, bez zastanowienia. No.
To lepiej, okej, zrobili źle, ale tu mówię, lepiej zostaje to między trenerem albo trenerami i czworoma piłkarzami, nikt się nie dowiaduje dalej, ale oni muszą mu obiecać na przykład właśnie takie większe zaangażowanie. No bo on potem na przykład, on, ci, on na przykład przychodzi kolejne powołania i on ich nie powoła. No po prostu złamali jakoś tam zasady i nie powoła przy najbliższe zgrupowania.
No. No to jest le-, to jest lepsza opcja, tak mówisz, bo no po, zobacz, zobacz jaką media teraz, zobacz jaką my mamy pożywkę teraz jako ludzie, tak możemy się śmiać z nich i rozmawiać, ale no wiadomo, że dla nich to jest zawsze patrzona szansa.
No bo on... Ale wiesz, wiesz co jest najgorsze? Najgorsze nie, nie jest to, że my się z nich śmiejemy, tylko obrywają rodziny ich. Najlepsze tam było, tam było yy, powiedziane, że
Też. Błędem, moim zdaniem błędem było to, że podano nazwiska.
Poda tak, dokładnie, że podano nazwiska. Trzeba było powiedzieć cztery, czterech piłkarzy, tylko wiesz co, ale wiesz co, nie, bo yy, wyszłoby to po, na pierwszym meczu.
Inicjały. Inicjały na przykład.
I kogo brakuje?
A no też prawda, też prawda, no bo są listy powołanych, okej, okej, dobra, to ma sens.
Wyszłoby. No. Kurczę, wyszłoby, kto brakuje. A najgorsze jest to, że ta na przykład taka siostra piłkarza L K S-u, teraz nie, nie, nie pamiętam jak się na, nazywał piłkarz, nie chcę teraz y, mylić nazwiska, jest prześladowana teraz w szkole i się z niej śmieją. Że jej brat, no to jest, to jest głupie, no to jest głupie.
No to nie, to jest...
I właśnie ludzie będą z tego, będą teraz te, te y, rodziny będą obrywali za to. Już nie sami piłkarze, ale biedne rodziny będą obrywały za to, bo było to podane do y, publicznych mediów, zamiast mówię, za, za zamkniętymi za drzwiami to, to rozegrać. Miała miejsce taka sytuacja, okej, ale zamknięte drzwi, dowiadu- wiedzą tylko pewne osoby, które mają wiedzieć i nie wychodzi to na światło dzienne nigdy. Albo wychodzi na światło dzienne, nie wiem, po czasie dopiero, po tym mundialu, albo nie wiem, no po roku, po dwóch.
A myślisz, że mm, w takim razie, skoro wiadomo, te rodziny obrywają aż tak, czy dobrym sygnałem e, ze strony rodziców było e, tak zwane gdzieś tam te, ten, ten jeszcze dalszy ciąg tej akcji, czyli, czyli ten takie no już mówienie o tym e, tym po, pozwie na P Z P N?
Yy, po pierwsze, nie wiem na jak, jaki jest powód pozwu, o co oskarżają. Yy, jeśli chodzi, bo jeśli chodzi tak, o wyrzucenie z kadry, no nie wiem jaki był regulamin, pewnie regulaminie, no wiecie, jak się wyjeżdżało na wycieczki, to był regulamin, że jak będzie, jak będzie śpiła, bo co, to ten na własny koszt rodzice ci odbieramy albo wracasz, więc na pewno taki regulamin był podpisany przez piłkarzy.
No tak, to na pewno, bo to będzie, wiesz, no.
Jednak oni, więc no jakiś tam regulamin złapali. Yy, druga sprawa, okej, no można powiedzieć, jak, jak zostali potraktowani tym wylot ich stamtąd, no bo jednak jak słyszymy o tym kulisach tego wylotu tych piłkarzy, to jakie rodzice mają mieć podstawy. Natomiast prawnik się wypowiada na ten temat i powiedział, że yy, oni mają ukończone szesnaście lat, więc mogą sami podróżować już. Więc no, no mogą rodzice się dopatrzyć czego, no mogą też mieć, yy, się dopatrzyć do tego, że jednak, że, że ci trenerzy nie dopilnowali tych piłkarzy. Że to oni mi, oni odpowiadają za nich, no bo jednak to są niepełnoletni piłkarze. To oni nie mają osiemnastu lat, oni, nie, oni sami za siebie, wiesz, co innego, gdyby oni mieli osiemnaście dziewiętnaście lat, no to wychodzą sobie, no są pełnoletni. No mają prawo, ale to jest siedemnastolatkowie to byli, tu musi jednak opiekun ich pilnować.
No tak, no.
Jakieś tam są podstawy, żeby dać y, skargę na P Z P N, ale minimalne są szanse wygrania co, czegokolwiek tam.
A ja mam jedno ciekawe pytanie, tak trochę z innej beczki. Jak uważacie od, jakby, jak ma taki młody piłkarz zacząć i w jakim wieku? I w jakim wieku jakie ruchy posto- robić?
Każdy, każdy ma inną ścieżkę kariery, wiesz. Nie ma reguły.
No tak, ale na przykład ty, na przykład ty, w jakim wieku byś chciał zacząć taką ścieżkę kariery w piłce nożnej?
Nie ma reguły, naprawdę nie ma reguły. No to wiadomo, że od najmłodszych lat, ale tak mówię, to jest tak, to, to są tak różnie poukładane te kariery, te ścieżki, że to naprawdę ciężko jest tak się określić do twojego pytania. To jest naprawdę bardzo różnie, bardzo różnie to wygląda. Jedni zaczynają grać na najwyższym poziomie w wieku dwudziestu, drudzy już od najmłodszych lat, mając szesnaście siedemnaście lat, gdzieś tam debiutują i się mówi, że jakiś tam najmłodszy debiuta-, debiutant w wieku tym i tym, ale no nie da się na to odpowiedzieć na to pytanie jednoznacznie.
A jeszcze jedni tak naprawdę nie mają, e, na przykład nie mają e, w ogóle <laughs> predyspozycji w pewnym momencie, bo, bo, bo trenerzy uznają, nie, no sorry, no nie nadajesz się, więc no musisz dalej, albo, albo dalej trenujesz ciężko i, i próbujesz walczyć, albo mm, odpuść sobie.
No.
Wiesz, Patryk, możesz zobaczyć na przykładzie piłkarzy, na przykład Lecha, no masz Marchwińskiego, który w wieku szesnastu lat debiutuje i strzela bramki, wszyscy go nazywają Golden Boyem i chłop do dziś gra w Lechu, a masz chłopaka takiego modela, który wchodzi ci na przykład z wypożyczenia, zwraca się z Odry Opole, gra dwa sezony w Lechu nagle i jedzie do Anglii i tam potrafi grać w pierwszym składzie i czy z ławki wchodzić. I to tak właśnie, to tak jest kariera, tak jest, że każdy wybór musi być przemyślany, bo Marchwińskiemu też proponowali wypożyczenia, że ma iść, a on nigdy nie chciał na wypożyczenie iść. Bo jego agenci powiedzieli, że on pójść na wypożyczenie do pierwszej ligi, to będzie zamknięcie mu kariery, że on, żeby przejść dalej do pierwszego zespołu, musi zawsze grać w Lechu. No i widzimy, jak to jest. Kamiński jest już jest poza Lechem, Skóraś jest poza Lechem, Moder jest poza Lechem, Puchacz poza Lechem, Gumny poza Lechem, a ten Marchwiński, który tam cały czas tam siedzi. Bo no może było źle pokierowana kariera, bo reszta była na wypożyczeniu, on nie był, nie mogli się doszlifować swoich umiejętności. Dlatego to, mówię, to jest indywidualne i no to jest tak, jakbyś powiedział, nie wiem, dwa lata temu, że Skóraś za, za rok po jednym sezonie nagle stanie gwiazdą Lecha i uderzy za osiem milionów. No tego by nigdy nie powiedział.
No, okej, byłem, byłem ciekawy opinii po prostu.
To jest, to uważam, że taka bardzo indywidualna sprawa. Można rozpocząć od wieku pięciu lat granie w piłkę i przez całe życie grać i nic nie osiągnąć, a można rozpocząć w wieku, nie wiem, dwunastu lat i po czterech, pięciu latach dobrze się prowadząc, nie wiem, grać w pierwszej lidze, ekstraklasie.
Mówię, to jest wszystko indywidualne predyspozycja organizmu człowieka, jego jakby chęć do pracy. To są takie rzeczy.
Okej.
No dobrze, no. Eee... Hmm. Znaczy, kurczę, no, no nie wiem, no mam nadzieję, że mam nadzieję, że to, be, że to będzie ee, taka trochę, nie wiem, przestroga. Chociaż wydaje mi się, że to nic nie da i tak, więc
Ale wi-, ale właśnie widzisz, ojciec, dobrze mówisz teraz, dobrze, że to wtrąciłeś, że to nic nie da, bo widzisz, już wtedy można było powiedzieć, już rok temu można było powiedzieć, że niby to będzie jakaś przestroga, ale zobacz, rok później mamy to samo.
No właśnie. W tej samej kadrze.
W tej samej kadrze.
A na przykład
no to ja nie wiem,
Więc no...
patrz, ale patrz ojciec, w zeszłym tygodniu, w zeszłym tygodniu piłkarze reprezentacji Czech po naszym meczu z, z Polakami wyszli, wrócili nad ranem, trzech piłkarzy, szli pijani środkiem ulicy.
to w takim razie co? Znaczy,
Do, dorośli, dorośli ludzie i zostali wyrzuceni z kadry.
to to ja nie wiem, to znaczy, to w takim razie moje pytanie jest następujące, czy nie lepiej P Z P N-owi e, zamknąć, e, może nie, może niech oni zamkną temat w ogóle kadry, wiesz, U siedemnaście i zaczy-, niech, niech zaczyna się reprezentowanie od U dwadzieścia jeden dopiero. No bo to, jeśli, jeśli to jest tylko problem w U siedemnaście, nie? W takim większym stopniu, nie?
Ale nie, mo, nie, mo, nie można zamknąć, ojciec, nie można, bo to reprezentuje, to musi wystawić skład. Masz, y, masz kategorie wiekowe, czy U szesnaście, U piętnaście, U siedemnaście, U osiemnaście, U dziewiętnaście, to wszystko masz kategorie wiekowe i one reprezentują, walczą o Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, o te wszystkie rzeczy.
No ja wiem o tym, ale no...
To, to słuchaj, oni, oni mają siedemnaście lat, ale on w przyszłym roku będą kadrze U osiemnaście. A niektórzy awansują do U dziewiętnaście, niektórzy mogą już U dwadzieścia jeden zagrać. Będą, bo będą...
No tak.
A, nie, a zauważmy, że ta kadra jeszcze parę miesięcy temu była objawieniem, bo była takie wyniki, że nikt się nie spodziewał na Mistrzostwach Europy. No przecież tam to wszyscy, był moment, że ludzie się spodziewali, że oni medal zdobędą na tych Mistrzostwach Europy, czy na Mistrzostwach Świata, już nie pamiętam, świata. Co udało im się zakwalifikować do, na Olimpiadę wtedy.
No nic, no...
A myślicie, że takie problemy będą się co rok pojawiać?
Wiesz co, no jak... Yy, kurczę.
Znaczy inaczej, jeśli, jeśli, znaczy inaczej, w każdym, w każdym środowisku, czy to jest, nie wiem, czy to jest kadra yy, yy, narodowa, czy to jest yy, zwykła placówka w, w nie wiem, yy, w Sochaczewie, kuźwa, albo gdzie indziej, yy, W każdej, w każdej takiej tutaj, jeśli jest prowokator, to, to takie sytuacje będą się działy.
Ciężko powiedzieć.
Ponieważ e, nie wierzę w to, że wszyscy nagle na, na raz tej skrzyknęliście: ej chłopaki, chodźcie, idziemy, tylko na pewno ktoś zarzucił pomysł, ktoś e, drugi przyklepał, trzeci powiedział nie będę gorszy i, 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 i tak się stało.
Znaczy ja, ja się spodziewam, ja się spodziewam, to bym mógł prowo- prowokatorem tego być, ale nie chcę tu mówić nazwiskami.
No, więc, więc tak naprawdę w tym momencie to jest wszędzie i to nie jest tylko w kadrze, to też jest ogólnie na... Ogólnie, tak.
No, problem alkoholizmu i w ogóle używek to już jest dawno taki poważny.
Ale to nie poruszajmy może tego, bo, bo, to,
No.
No, to lepiej lepiej zostawić.
bo to nie ma nawet najmniejszego, najmniejszego sensu w tym, w tym.
Nie no, prawda jest taka, że wszystko jest dla ludzi, ale z umiarem. Tak można
Dokładnie,
No tak,
podsumować.
Tak jest.
dokładnie.
oczywiście, że tak.
Dokładnie. I myślę, że tym akcentem tutaj e, zakończymy e, tą debatę na temat e, tego. Miejmy nadzieję, że nie będziemy za rok znowu o tym słyszeć albo coś, więc liczymy na...
Że nie będziemy musieli nagrywać dogrywki na ten temat znowu.
Tak, dokładnie.
Dogrywka dogrywki.
Dogrywka dogrywki, dokładnie.
Tak.
Dobrze, w takim razie ee... Hubson, jakieś ostatnie słowa do naszych tutaj widzów?
Mm, dziękuję za uwagę, obserwujcie nas wszędzie, gdzie tylko się da. Jesteśmy na każdych socjalach, jesteśmy również na Spotify'u. No i tyle. Trzymajcie się.
Mati?
No, to co to tylko dużo dodać. Subskrybujcie, obserwujcie, udostępniajcie i komentujcie. Mówcie znajomym.
Patrol?
Nie, nie ma nic do dodania. Dziękujemy za za słuchanie, oglądanie i do następnej dogrywki.
Ja też oczywiście e, dziękuję i pamiętajcie, piłka w grze. Na razie.